Siema, jestem Łukasz, jestem mechanikiem samochodowym, a dziś porozmawiamy na temat geometrii samochodów wyścigowych. Siema, jeszcze raz, jestem Łukasz, jestem mechanikiem samochodowym, staram się zostać mechanikiem wyścigowym. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat zbieżności, kątu wyprzedzenia sworznia zwrotnicy, pochylenia koła i pochylenia sworznia zwrotnicy. Nie są to wszystkie zmiany w geometrii zawieszenia, jakie możemy zrobić w samochodzie wyścigowym, ale chciałbym ten odcinek zamknąć w 15-20 minutach, więc takie zagadnienia jak Ackerman, jak rake, czyli pochylenie samochodu z przodu czy z tyłu, jak anti-squat czy anti-dive, jak transfer masy, kąt uślizgu i promień zataczania poruszymy w następnych odcinkach. Po prostu byłoby to za dużo na jeden odcinek, więc podzielimy to na mniejsze, będzie to lepiej dla mnie, może lepiej dla Was, oglądniecie. No to dzisiaj zaczniemy od zbieżności. Na szybko wyjaśnimy, co to jest zbieżność. Zbieżność, występuje zbieżność dodatnia i zbieżność ujemna. Zbieżność ujemną nazywamy również rozbieżnością. Zbieżność w samochodach osobowych regulujemy za pomocą drążka kierowniczego wkręconego w końcówkę drążka kierowniczego. Wkręcając lub wykręcając go z końcówki drążka kierowniczego, odsuwamy jedną stronę koła, w przypadku BMW akurat przód, na zewnątrz lub do środka. W samochodach wyścigowych wygląda to identycznie, z tym, że zamiast zwykłej końcówki drążka na końcu drążka mamy heim joint lub po polsku bodajże unibal. Żeby zlikwidować ten element teflonowy tutaj razem z gumą, która też jest podatna na wysokie temperatury, może spłonąć po prostu. Wyobraźmy sobie, że to jest nasz samochód od góry, oś samochodu, koła widziane od góry są prostokątami. Ze zbieżnością dodatnią mamy do czynienia wtedy, kiedy przód naszych kół skręca jakby do środka samochodu, do środka osi samochodu.
Zbieżność dodatnia występuje zarówno z przodu, jak i z tyłu, jak widać. Zbieżność ujemna natomiast, a więc rozbieżność, z nią mamy do czynienia, kiedy przód naszych kół skręca jakby od samochodu, od osi samochodu, więc koła są rozbieżne, tak to nazywamy. I rozbieżność również może występować i z przodu, i z tyłu samochodu. W samochodach wyścigowych, rajdowych czy rallycrossowych nie stosujemy raczej wahaczy odlewanych lub tłoczonych z blachy. Stosujemy zazwyczaj wahacze rurkowe, które są dużo mocniejsze. I w samochodach wyścigowych zależy nam na tym, żeby było dość łatwo zmienić zbieżność i pochylenie koła. W tym samochodzie akurat odkręcamy te dwie nakrętki, kręcimy całym wahaczem, co odsuwa nam koło na zewnątrz, zmieniając pochylenie, zmieniając zbieżność i możemy przesunąć ten wahacz przy przednim mocowaniu, co też zmieni nam zbieżność. Zacznijmy od zbieżności z przodu. W samochodach osobowych, zwykłych na co dzień dąży się do tego, by koła, czy to w przednio-napędowym, czy tylnonapędowym, czy czteronapędowym samochodzie były zawsze prosto, żeby zminimalizować zużycie opon. Nie do końca o to nam chodzi w samochodach wyścigowych, dlatego bardzo dużą uwagę zwracamy na to, jak ustawia się zawieszenie, całą geometrię zawieszenia. Zaczynając z zbieżności, zaczniemy od samego przodu. Mamy do czynienia z dwoma rodzajami zbieżności. Zbieżność normalna, gdy samochód podróżuje po prostej drodze, i zbieżność tak zwana bump alignment to się nazywa, czyli to jest na wszelkiego rodzaju wybojach, hopkach i tak dalej, przy hamowaniu, przy przyspieszaniu i tak dalej, ponieważ zbieżność się zmienia. Więc rozróżniamy to jakby dwa rodzaje zbieżności i kierowca po jeździe testowej powinien określić, czy na przykład podsterowność czy nadsterowność występuje w momencie, kiedy dohamowuje się do zakrętu, w momencie, kiedy wychodzi z niego i zaczyna przyspieszać i tak dalej. Więc to jest dość złożone założenie, złożone zagadnienie w samochodach wyścigowych. Zaczynając od zbieżności z przodu. Dodatnia czy ujemna? Zazwyczaj nie ustawiamy samochodu na zbieżność 0, chociaż czasem możemy ustawić na 0, ale wtedy musimy zakładać, że ta zbieżność się zmieni na rozbieżne lub zbieżne. W przednio-napędowych samochodach, gdzie napęd jest na przód, zbieżność zmieni się Koła zejdą się do środka pod wpływem siły napędowej, więc ustawiając na 0 przy przyspieszaniu będziemy mieli zbieżność lekką. W samochodzie tylnonapędowym, gdzie nie ma napędu na przodzie, jest tylko napęd na tyle. Na przednie koła działa tylko i wyłącznie siła oporu, toczenia, więc te koła rozejdą się na zewnątrz, będziemy mieli rozbieżność. Kiedy, w jakich przypadkach i jaką zbieżność ustawiamy, jakie są objawy zbyt dużej zbieżności lub rozbieżności. Po pierwsze, z przodu zazwyczaj dążymy do ustawienia samochodu kół rozbieżnie. Dlaczego rozbieżnie? Oczywiście nie możemy przesadzić, no ale to jak w każdym wypadku. Rozbieżnie dlatego, że umożliwi nam to lepsze wybieranie zakrętów, ponieważ koła w domyśle będą rozbieżnie, więc wchodząc w zakręt, jedno koło już będzie praktycznie w zakręcie. W samochodach F1 ustawiamy na 0, ale tam nie mamy Ackermana, więc dzięki temu, że mamy zlikwidowanego Ackermana lub tak zwanego anty-Ackermana, koła będą się skręcały mocniej niż w normalnym samochodzie, gdzie jedno koło skręca się mocniej, a drugie troszkę mniej i tak naprawdę nie idą dokładnie założoną trajektorią, bo występuje oczywiście kąt uślizgu także, więc o kącie uślizgu porozmawiamy następnym razem. Więc tak, przód raczej same koła rozbieżne. Musicie potestować, musicie sprawdzić, w jakich warunkach ta rozbieżność jest zbyt duża, zbyt mała. Zazwyczaj, jeżeli rozbieżność jest zbyt duża, samochód będzie myszkował przy hamowaniu, szczególnie do zakrętu, będzie chciał skręcić. Będzie niestabilny na hopkach, też będzie chciał skręcić, będzie chciał wystrzelić do przodu. Jeżeli będzie zbieżność zbyt duża, samochód będzie miał tendencję do jechania na wprost. Podsterowność będzie dość spora, nawet hamując do zakrętu, on będzie wolał jechać prosto, więc pojawi się duża podsterowność niż skręcić. Nawet jeśli skręci, będzie chciał wypchnąć samochód na zewnątrz. Druga zbieżność, tak zwana zbieżność na dobiciu, odbiciu, nie wiem jak to po polsku nazwać, też ma swoje wady i zalety. Ona się zmienia właśnie na odbiciu i dobiciu. Zbyt duża zbieżność z przodu W tej fazie dobicia lub hopki lub czegoś, nie wiem jak to nazwać, bump, będzie objawiała się dużą podsterownością. Będzie objawiała się tym, że samochód będzie chciał jechać prosto, jechać do przodu tak samo. Zbyt duża rozbieżność. Tak samo mamy do czynienia z dużą podsterownością pojawiającą się zaraz po skręceniu w zakręt. Będzie chciała nas wypchać na zewnątrz. Przejdźmy do tyłu. Z tyłu właściwie robimy to na odwrót. Ustawiając zbieżność dodatnią z tyłu, samochód będzie zachowywał się bardziej obliczalnie na prostej, będzie stabilniejszy. Jeżeli ustawimy rozbieżny tył, samochód będzie chętniej nadsterowny. Drifterzy, go ahead. Co się stanie, jeśli przesadzimy? Otóż, jeżeli przesadzimy ze zbieżnością dodatnią, samochód będzie chciał wysunąć tył przy wejściu do zakrętu. Czyli przy hamowaniu chcecie wejść w zakręt, wtedy jest tak zwany roll oversteer, czyli kiedy cała masa samochodu przeniesie się na jedną stronę, tył się odelży, on będzie strasznie lekki, będzie miał koła skręcone zbyt mocno do środka, wtedy samochód będzie chciał się obrócić. Co jeżeli przesadzimy z zbieżnością ujemną? Samochód będzie podsterowny na wyjściu z zakrętu, czyli w momencie, kiedy będziemy chcieli dodać gazu, chcieli wyjechać z zakrętu, samochód wysunie tył. Bardzo podejrzewam, że pożądana rzecz drifterów, którzy chcieliby właśnie wyjście z tego zakrętu mieć też fajne. Niestety nie jest to pożądane w przypadku samochodu wyścigowego. Na koniec pokażę Wam jeszcze Unibala. Tak wygląda z bliska. Różne są rodzaje, różne modele, grubsze, szersze, cieńsze, średnice przeróżne, różne rozwiązania teflonowych wkładek, różne rozwiązania łożysk, które są w środku. Są to łożyska ślizgowe oczywiście, żeby ktoś nie pomyślał, że są kulkowe lub wałkowe. Do tego zazwyczaj, jak widać, jeżeli byśmy go skręcili tutaj, to ograniczymy jego ruch, więc stosujemy takie wkładki, które też są dostępne w różnych średnicach. Tutaj zazwyczaj sam Uniball kupujemy w większej średnicy, żeby móc bardzo łatwo dopasować takie podkładki.
dzięki którym nie dość, że nie musimy modyfikować naszego samochodu za bardzo, zmniejszać tych odległości, to jeszcze jeżeli montujemy go w taki sposób, to zwiększymy zakres jego ruchu. Nie będzie ograniczony przez coś, co mogłoby tu być. Można je dokupić do każdego samochodu, na praktycznie każde średnice. Oczywiście będą wymagały od Was sporych modyfikacji samochodu, ponieważ to raczej się nie wkręci nigdzie. Podejrzewam, że można by było je kupić do drążków, zamiast końcówek drążków kierowniczych byłoby to dość proste, ale no nie rozwiązuje to naszego problemu z resztą tulei gumowo-metalowych w samochodzie, więc jeśli chcielibyśmy je zamienić na takie unibale, będziemy potrzebowali zestawu prawdopodobnie innych wahaczy, które mają z założenia miejsce na wkręcenie takich unibali. Okay, na szybko, dlaczego nie mówimy o kącie pochylenia sworznia zwrotnicy w przypadku samochodu osobowego? Kąt pochylenia sworznia zwrotnicy możemy pokazać bardzo szybko jako kąt wstępujący pomiędzy liniami, pomiędzy jedną z nich, którą poprowadzimy z górnego mocowania amortyzatora przez dolny sworzeń ziemi i pionową płaszczyznę kątem tutaj 90 stopni. To jest ten kąt. Dlaczego o nim nie mówimy? Dlatego, że jak widać jest on nieregulowalny w większości samochodów. Bodajże Golf ma tutaj mimośrodowe nakrętki i można ten kąt wyregulować, ale tego zazwyczaj się nie robi. Oraz jeżeli zmienimy na przykład położenie górnego mocowania, czyli zmienimy pochylenie koła, ten kąt też się zmieni. W samochodach wyścigowych jest troszkę inaczej. Będę o tym mówił później, ponieważ zmieniając ten kąt pochylenia sworznia zwrotnicy, zmieniamy także promień zataczania koła. O tym będę mówił w przyszłym, za 2 tygodnie bodajże. Ale generalnie w samochodach osobowych się tego nie zmienia, w samochodach wyścigowych bardzo rzadko. Raczej kiedy projektujemy zawieszenie, ustawiamy go raz i tyle. Pochylenie koła. W samochodzie osobowym dążymy do tego, żeby koło było w miarę prosto. Podyktowane jest to zmniejszonym zużyciem opon, na czym podejrzewam, że każdemu zależy.
Kiedy bierzemy pod uwagę samochód drogowy. W samochodach wyścigowych jest troszeczkę inaczej. Bardziej zależy nam na zachowaniu trakcji w momencie ekstremalnych przeciążeń, kiedy samochód się przechyla i pochylenie koła się zmienia. Kąt pochylenia koła, jak widać tutaj, to jest po prostu odchylenie płaszczyzny. Jeżeli by poprowadzić prostą linię przez środek koła, opony czy felgi i środek tej koła opony względem prostej, prostopadłej do powierzchni, po której się samochód porusza, czy to jest tor, czy to jest droga. To jest ten kąt właśnie, to jest kąt pochylenia koła. W samochodzie, jak mówiłem, wyścigowym zależy nam na zachowaniu maksymalnej trakcji w trakcie zakrętu. W momencie, kiedy samochód się przechyla, tu akurat z zawieszeniem wielołącznikowym, przechylają się również koła razem z samochodem. Dlatego dążymy do ustawienia tego kąta na tyle dużego, by podczas zakrętu koło właściwie wyprostowało się i przylgnęło całą powierzchnią do toru. Zazwyczaj w samochodach na track day dążymy do kątów 1, 2, nie jeździmy na slicku, teoretycznie. W samochodzie wyścigowym 3, bardziej 4. Ja zaczynałem od kąta 3 stopnie, polecone przez kogoś, kto jeździ BMW na slicku. Zacząłem od 3 stopni, wcześniej zniszczyłem dwa komplety opon drogowych, jeden komplet slicków, więc miałem powód, żeby założyć regulowane tak zwane camber plate'y i pomogło bardzo, polepszyły się czasy, opon nie zjada. Jak regulujemy, pokażę Wam za chwilę na filmiku. Zazwyczaj zmieniamy położenie, zaczepienie MacPhersona, jeżeli to jest MacPherson, i jeżeli mamy regulowany dolny wahacz, możemy go wydłużyć, skrócić, to zmieni nam pochylenie koła. Jeżeli mamy zawieszenie wielołącznikowe, więc powiedzmy mamy górny wahacz, mamy dolny wahacz, przytwierdzone są do zwrotnicy, jest koło, więc skracając lub wydłużając jeden z wahaczy, będziemy regulowali pochyleniem koła.
W większości samochodów osobowych nie da się zmienić pochylenia koła, ponieważ góra amortyzatora nie jest regulowana, nie jest regulowany także wahacz. W samochodach BMW jest mały, mały trik, który można zastosować. To jest taki malutki pin, który należy po prostu uderzyć młotkiem, wybić go w dół, co pozwoli nam przesunąć odrobinę górę amortyzatora do środka, co prawdopodobnie, nie jestem pewien, ale może nam dać nawet jeden stopień pochylenia koła, więc jest to lepiej niż jeździć bez tego pochylenia na torze. Zazwyczaj w samochodach stosujemy pochylenie koła ujemne, czyli góra koła pochyla się do samochodu. Jednym z niewielu wyjątków są samochody NASCAR, gdzie mamy do czynienia z pochyleniem ujemnym i pochyleniem dodatnim. Dlatego, że NASCAR jeździ po torze pochyłym i skręca tylko i wyłącznie w lewo. Prawie że. Są tory, które w sumie one wszystkie skręcają w lewo, ale są tory szybkie, są tory krótkie, są tory długie. Bodajże mają 8 karoserii różnych na różne tory, różnych silników. Na Daytona 500 mają inne silniki z innymi mocami i tak dalej. Ale chodzi o to, że jeżeli obydwa koła są pochylone w stronę zakrętu, podczas gdy auta z prędkością 200 mil na godzinę przemierzają zakręt, oba koła będą miały idealny styk z nawierzchnią. W samochodach wyścigowych, gdzie skręcamy w lewo i w prawo, musimy jakby to nazwać, gdzie skręcamy w prawo i w lewo, musimy mieć camber, pochylenie koła ujemne, dlatego że obustronnie ujemne pochylenie ma więcej zalet niż wad. Jedna z prostszych modyfikacji samochodu na tor jest założenie tak zwanych regulowanych górnych mocowań amortyzatora. Te akurat są regulowane w jedną stronę, czyli można regulować tylko pochylenie. Są dostępne górne mocowania amortyzatora z drugim offsetem tak zwanym i można je regulować przód tył, co zmienia także kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy. W każdym samochodzie wyścigowym to jest, w rallycrossowym czy na tor, czy w rajdowym. Nie są drogie takie tak zwane camber plate'y, można je założyć praktycznie do każdego samochodu.
I zazwyczaj mają dłuższe śruby, co pozwala nam bezpiecznie założyć rozpórkę. Tu akurat będzie założona dodatkowa blacha wzmacniająca górę kielicha, przyspawana i dopiero będzie założona rozpórka. Kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy jest to kąt pomiędzy linią przebiegającą przez górne mocowanie amortyzatora lub górny sworzeń wahacza i dolny sworzeń wahacza w odniesieniu do prostej prostopadłej do powierzchni, po której się poruszamy. To jest ten kąt. To jest kąt dodatni. W drugą stronę byłby ujemny. To byłby ujemny. Zakładając, że to jest przód samochodu. W samochodach osobowych stosujemy kąt 0 lub odrobinę dodatni. Nie stosujemy kąta ujemnego. Ujemny stosujemy w wózkach z hipermarketu. W samochodach wyścigowych jest to odrobinę większy kąt, co daje nam to kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy lepszą, jakby to po polsku nazwać, prostowalność kierownicy. Chodzi o to, że jeżeli puścimy kierownicę, ona będzie miała tendencję do powrotu, do jazdy na wprost. Dzięki temu mamy troszkę lepsze czucie w sterowaniu samochodem. Dodatkowy benefit w samochodach rajdowych jest to, że amortyzator działa, im bardziej jest pochylony amortyzator, im tym lepiej działa na samo ugięcie, a nie będzie gięty siłami bocznymi. Po prostu jeżeli będziemy przejeżdżać przez jakiś kamień, to amortyzator dostanie praktycznie, że bezpośrednio w stronę, w którą pracuje, a nie gdzie w przypadku mamy amortyzator powiedzmy w tą stronę, wjeżdżamy na kamień i amortyzator dostaje jakby pod kątem, więc nie dość, że działa na niego siła, która ugina sprężynę, to jeszcze gnie ją w tą stronę. Kątem wyprzedzenia sworznia zwrotnicy zajmują się raczej z przodu. Chociaż niektóre samochody, jak na przykład WRC, czy samochody rallycrossowe klasy Supercar, mają także zwrotnicy z tyłu. Więc ten kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy też jest z tyłu. I jeżeli przyjrzycie się samochodom WRC czy samochodom do rallycrossu, zauważycie, że tylne amortyzatory są tak pochylone, żeby właśnie to zminimalizować te siły gnące amortyzator.
W modelach M3, M Sport, bodajże 330, środek tego swimmer bloku przesunięty jest do środka, co powoduje przekręcenie całego wahacza do przodu, a co za tym idzie, zmiana wyprzedzenia, zmiana kąta wyprzedzenia sworznia zwrotnicy. W samochodach wyścigowych jest to dużo łatwiejsze, ponieważ zamiast odlewu aluminiowego mielibyśmy jeden wahacz łączący zwrotnicę z subframe'em, czyli z belką, a drugi wahacz dopięty by był tutaj, łączący go z karoserią i wahaczem. Moglibyśmy regulować wahaczem do przodu, do tyłu, co by przesuwało ten wahacz do przodu, do tyłu. Co za tym idzie, zmieniało kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy. Tak jak mówiłem, za 2 tygodnie zajmę się dalszą częścią ustawienia zawieszeń. Możliwe, że w tygodniu uda mi się pokazać Wam, jak ustawić to zawieszenie na torze, nie mając odpowiednich przyrządów, mając praktycznie dwa patyki i kawałek sznurka. Jest to bardzo, bardzo dokładne ustawienie zawieszenia. Bardzo dużo teamów to stosuje, tych niższolevelowych, i zazwyczaj błędy z rzędu kilku minut, więc to nawet nie jest stopień. To Wam spróbuję pokazać w tygodniu. Jeśli nie, to za 2 tygodnie będziemy omawiali dalszą część ustawienia geometrii, o której mówiłem na samym początku, czyli o Ackermanie, o anti dive, antysquacie. Bardzo ciekawe rzeczy. Możliwe, że nie obejmę tego kolejnym filmikiem, tylko jednym, może będzie to trzeba jeszcze rozłożyć na kolejne 2 tygodnie. Tymczasem, jeśli się podobało, lajkujcie, dajcie jakieś info, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie prosto z mostu, chcecie, żebym coś bardziej wytłumaczył, coś dogłębniej, co może na przykładach i tak dalej. Macie do tego komentarze. Jestem otwarty na propozycje, może coś Wam się nie podoba, może Wam się podoba i chcecie widzieć czegoś więcej. A tymczasem do zobaczenia za 2 tygodnie.